Cześć, ja jestem Kremowa i dzisiaj gramy w Geometry Dash. Tylko że dzisiaj robimy sobie <clears throat> platformówki. I tutaj jest taki Easy Demon. Spróbujmy go przejść, tylko... Aha, w sumie niepotrzebna nam muzyka, bo jeszcze copyright dostanę. Okej. Okay. Pyk. Nie gadaj, że ja wszystko od początku muszę robić. Ja nie mogę. Wow! Okej, dobra, nie, ja już wiem, jak to zrobić. Wiem, jak już to zrobić. Pyk, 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 pyk. Okej. Gdzie się teraz mamy dostać? Aha. Mini... Ej, nie, no i wszystko od początku. Już wiem, dlaczego to jest Easy Demon. Słuchajcie. Pyk, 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 pyk. Dobra. Pyk, pyk. I możemy sobie normalnie przejść. Okej. Lecimy dalej, słuchajcie. Nie wiem, co daje nam ten ananas w ogóle. Okej, nie. Jakbym nie zebrał tylko ananasa? Boże. Nie, nie, ja nie chcę zbierać tego ananasa, bo to nam nie daje checkpointa. Nie mam pojęcia tak w sumie, co nam daje ten ananas, także nie będę go zbierał. Pyk. Pejm. Pem. Pam. Teraz musimy pyk, pyk, pyk. O nie. Mamy checkpointa, mamy checkpointa. Ach, ale jestem dobry.
Dobra. Pyk, pyk. Dobrze, że nie zebrałem tym razem tego ananasa. Pyk, pyk, pyk. Checkpointik. Dobrze. Teraz. Pyk. Ajajaj. No, musimy w idealnym momencie skoczyć. A to nie jest takie proste. Okej. Bo teraz też będziemy musieli w idealnym momencie skoczyć. Co? Jak mamy to zrobić? Czekajcie, czekajcie. Na początku musimy wyjść tu. Jak mamy wyjść dalej jakby? Co? Okej. Pyk, pyk. Dobrze. Extra jump. <laughs> Ale jestem dobry. No nie. Jak ja mam to? Nie da się. Mam plan. Niestety nie wypalił. No nie. Ale jestem dobry. No nie da się. Ustawione to jest. Okej, dobra, jednak się da. Nie gadaj, że my musimy dwa razy takiego extra jumpa załapać. Pod rząd. <laughs> No nie, no nie. A dobra, już myślałem, że musimy zresetować. Bruh. Czemu on powiedział bruh? Okej, no nie. No, niestety. O Boże, dobra. Muszę się skupić. Pym. No, ale w ogóle jak mamy to zrobić? Mamy po prostu wskoczyć w idealnym momencie, czy iść do przodu, czy jak to działa? Pyk, pyk. No. Musimy chyba w idealnym momencie skoczyć. Wtedy kiedy jakby to tam idzie w prawo, to musimy wtedy... Tylko że ja jestem nubkiem. Boże.
Dobra. No, muszę się skupić, muszę się skupić. Muszę dwa razy takie coś zrobić. Dobra! Co? Trzy razy to zrobiłem. O nie. Dobra, mamy. No kolejny. Okej. <laughs> No, no nie. Co? Okej, no nie! Jezu, jak ja jestem nubem! Dobra, Jezu, prawie znowu. Gdzie teraz? Gdzie teraz? O nie, wiem. Nie, ja wiem, gdzie mam iść. Tylko że to jest bardzo trudne. Musimy... Pyk, pyk. Okej. I teraz musimy iść tam. Tie. No, Jezu, ale ja jestem naprawdę jakimś nubkiem. Ej, dobra, nie. Ja to chyba sobie rozdzielę na dwa odcinki. Ej. Chciałem powiedzieć, że zadziałało, ale chyba nie. Czekajcie, tylko sprawdzę, ile już sobie nagrywam. 7 minut. Tak, myślę, że na odcinki to sobie rozdzielę. Chyba że to przejdę za chwilkę. No, ale to nie jest możliwe. Musimy na początku pomyśleć w ogóle, jak mamy to zrobić, bo mój plan trochę nie wypalił. Wypalił, wypalił, wypalił! Jednak wypalił, jednak wypalił. Okej. Pyk, pyk. Okej, dobra. <laughs> Okej, dobra, i skoczyłem na kolce pewnie. O. Te. No co jest? Skaczę przecież. Co jest? Okej. No nie, no i ten extra jump musimy teraz załapać.
Kurczę! Gdyby nie to kolce, już bym to dawno zrobił. My musimy w idealnym momencie skoczyć, tylko że to nie jest takie proste. Ja skaczę zawsze albo za szybko, albo za późno. W tym momencie było za późno. Teraz było idealnie. To dlaczego zginąłem? Co? Hej. Jak ja to robiłem? Chyba wiem, chyba wiem. Dobra, jednak nie. Ale wymyśliłem taktykę! Pewnie, że tak. <laughs> Ale taktyka! Dobra, ale to normalnie wypalę. U! Oj, wpadłem na kolce, nie! No. O nie, blisko, blisko, blisko. No i kolce. Gdyby nie to kolce, ogólnie już bym to dawno pewnie za wcześnie wyskoczyłem. Ale trickshot. Niestety, nie tym razem. O, prawie. O, no nie! Czemu? To jest takie niefajne. Okej, dobra, już wiem, co robić. Wiem, co już robić. Bo ja tam szedłem albo w prawo, albo w lewo, jak klikałem tego czerwonego orba, ale teraz wystarczy po prostu skakać. I co tu muszę zrobić? <laughs> O no nie. Ale w ogóle pomyślmy, bo tutaj wskaczę na tamten drugi czerwony orb i co wtedy? No i chyba wskakuję na to, na, no, na ten, na tą kostkę, ale to mnie zabije. Więc co mam zrobić? Wiem, zauważyłem, tam jest na dole coś takiego. Dobra. Robimy to, robimy to. Już mam 90 w ogóle dwa attempty. C, 93. Ja jeszcze do setki dobiję w tym jakby stage'u. Po co poszedłem w co? W prawo to było. Tak. Kurde!
Okej. No, niestety. Co to było? Ja nie dotknąłem tego pierwszego orba, ale za to drugiego już tak. No nie, nie. Za wcześnie idę w lewo, bo muszę wejść w lewo i skoczyć w tym samym momencie i wtedy to wychodzi. Kurde! Blisko było, blisko. No, już mam 103. Myślę, że do 150 dobijemy na spokojnie. Ha! Pyk! No, kurde, za wcześnie klikam lewo. No i teraz kliknąłem w prawo, a nie w lewo. <clears throat> Nie, dobrze, dobrze, jestem, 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 jestem. Dobra. Na szczęście już teraz wiem, co robić. No, za wcześnie. Wyleciałem w kolce pewnie. Uuu. Prawie to szukałem, ale niestety tylko prawie. Ej! Normalnie by się dało to zrobić. Dobra, nie. No, normalnie idziemy. Pyk. Teraz pyk, pyk, pyk. Niestety. A spróbujmy jeszcze raz oszukać. No, Jezu, prawie, ja to jeszcze zrobię. Nie, dobra. Muszę się skupić. Pyk, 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 pyk. Nie. No nie, ale laga dostałem. Idealnie w tym momencie. No, co się dzieje teraz z moim internetem? Czy ja właśnie straciłem połączenie z internetem moim? Kurde! A jestem dobry w Geometry Dash. Nie, nie. O! No, dobra, nie, lecimy normalnie. Ojej. Ale mi teraz zaczęło lagować. No. No, <laughs> ej!